Ten film jest o tym, jak nauczyć się być sam ze sobą, a jest to bardzo ważna umiejętność. Nie idź głodny do sklepu. Może słyszałeś to przysłowie, ale ja uważam, że to idealnie wpasowuje się w temat, który mamy dzisiaj do omówienia. Bo to jesteś dokładnie ty, kiedy jesteś sam. Dobierasz złych ludzi do swojego życia. No i jak najbardziej wiesz, to jest naturalne, że chcesz mieć w życiu jako chłopak dziewczynę, jako dziewczynę chłopaka. Chciałbyś mieć właśnie masę znajomych, no bo jesteśmy właściwie istotą stadną, chcesz właśnie być w jakiejś społeczności, mamy też podstawowe potrzeby, na przykład przynależności, uznania i to jest coś, co jakby jest nieodłącznym elementem naszego życia, było przez setki lat. I ja uważam, że też w tym wypadku akurat bycie samemu jest jak najbardziej ok, ale co jest niezbyt ok, to jest to, kiedy ty się czujesz osamotniony. No bo co wtedy robisz? Wybierasz złych ludzi do swojego życia i jesteś po prostu jak ten głodny w sklepie, który patrzy na te słodycze i bierze je z pierwszej łapanki. Tak samo jesteś ty, kiedy wybierasz do swojego życia nieodpowiednie osoby. Jesteś po prostu, lgniesz aż tego kontaktu z drugim człowiekiem, właśnie jakiejś bliskości, czułości, tego uczucia właśnie uwagi, która jest ci poświęcona i wybierasz nieodpowiednich ludzi. Pierwszych, lepszych, którzy nawet nie są zgodni z twoimi wartościami. No i później co nie wychodzi to nagle, łapiesz z nimi kontakt, wchodzisz w złe społeczności, w złe związki, w których naprawdę nie znasz drugiej osoby, nie jest to zgodne z tym, jak chciałbyś, aby to wyglądało. No i co? Później się zrażasz, zostajesz sam do końca życia, nie próbujesz w ogóle podejmować żadnych takich aktywności. No i tylko to doprowadza do tego, że niszczysz sam siebie. A co chcę, abyś zrobił? Najpierw musisz być ok sam ze sobą i później dobierać ludzi do twoich wartości, do twoich celów. Więc Michał, co jak naprawdę mam robić? Poznaj siebie głębiej. I to są kilka rzeczy, które ja zrobiłem, które ty też możesz zrobić, żeby właśnie wykształcić to poczucie samoświadomości, być ok właśnie sam ze sobą. Pierwsze, o czym mówię dość często, wychodź sam na dłuższe spacery, szczególnie w naturę. Wtedy poznasz sam siebie, zobaczysz, co myślisz w takich momentach, jak to wygląda u ciebie, co czujesz w ogóle dookoła siebie, jak reagujesz na nasze rzeczy, no i odkryjesz też sam siebie. Następne, też bardzo podobne, ale nie musisz wtedy iść na spacer, choć bardzo byś to polecał. Dobra jest taka aktywność, która ci odświeży, od razu poczujesz się lepiej, endorfiny, wszystko naraz. A następne, drugie, to zacznij obserwować swoje myśli. Zacznij medytować. Najprostsza rzecz, usiądź sobie na krańcu łóżeczka, tak jak mamy tutaj na krzesełku, włącz sobie Medito, dobra aplikacja w App Store, Google Play sobie znajdziesz. No i zobacz, co przechodzi przez głowę, jakie to są myśli, jak w ogóle się czujesz wtedy, co dochodzi do ciebie, czy masz może jakieś destruktywne myśli, czy są może to jakieś pozytywne myśli. No i zobacz po prostu, czym się kierujesz, jakimi wzorcami idziesz przez życie. Wtedy poznasz jeszcze głębiej to, jak myślisz. I następne, to jest taki łatwy krok, który możesz sobie zrobić. Wyjdź sam do jakiejś restauracji, kawiarni, może nawet do sklepu na jakieś małe zakupy. No bo kto powiedział, że nie możesz? Zwykle to się łączy z tym, że dobra, idziesz do jakiejś kawiarni, idziesz do restauracji, idziesz z kimś, zawsze z kimś, czy z dziewczyną, czy z jakimś znajomym, czy z rodziną.
A kto powiedział, że nie możesz tego zrobić sam? Spędzić trochę czasu ze sobą, zobaczyć, jak wtedy się będziesz zachowywał, co będzie w ogóle dookoła ciebie się działo. No i wtedy zobaczyć, jak naprawdę możesz być sam. Nic się nie dzieje, jesteś sam, nie musisz gadać cały czas do kogoś, możesz właśnie być ok z ciszą. I tak samo widzę, że dużo osób aktualnie w naszym społeczeństwie to wygląda tak, że jeśli jesteś na przykład z jakąś osobą w restauracji, to oni nie mogą, nie znoszą po prostu ciszy. Nie możesz z nimi na chwilę chociaż usiąść w tej ciszy, uśmiechnąć się, tylko oni cały czas muszą coś gadać. A jeśli jesteś ok ze sobą, jesteś ok z ciszą. Więc wybierz chociaż jedną z tych trzech rzeczy, o której mówię tutaj, spróbuj jej i powiedz mi, jak się wtedy czujesz. Może przejdź na spacer taki dłuższy, sam, totalnie sam, gdzie nie zrobiłbyś tego wcześniej. Powiedz mi, jak się czujesz. Zacznij medytować, pójdź sam do jakiejś restauracji i zobacz, jak zmieni to twoje postrzeganie tego, że naprawdę możesz być sam i nic się takiego wtedy nie dzieje. No ale Michał, no ale dobra, ten spacer, ja nie mam z kim wyjść. Nie musisz być zawsze zależny od kogoś. Ja też dużą część mojego życia byłem w takim miejscu, gdzie na przykład jeśli ktoś nie chciał ze mną iść, nie chciał czegoś zrobić, to ja anulowałem te plany, w ogóle tego nie robiłem. Teraz robię to częściej. Nie musisz być zawsze zależny od innych, dostosować się do innych planów, a możesz zrobić też coś swojego. Jeśli nikt nie chce z tobą wyjść, zrób to sam, doświadcz tego w 100%. Naprawdę gwarantuję ci, że będzie ok, a może nawet lepiej niż kimś innym. No i teraz możesz sobie powiedzieć, no Michał, no dobra, ta samotność super, ale co, ja w ogóle mam nie zadawać się z nikim, mam uciąć wszystkich znajomych? To jest bez sensu, możesz sobie tak powiedzieć. Ale jeśli doszedłeś do tego momentu, że teraz sobie tak myślisz, to uważam, że może nie do końca rozumiałeś temat, może ja też nie przekazałem go wystarczająco jasno, ale tu chodzi o to, że jeśli jesteś osamotniony, jeśli czujesz się osamotniony, wybierasz złe osoby do swojego życia, więc musisz nauczyć najpierw być sam ze sobą ok, bo niektóre osoby, które możesz mieć w swoim życiu, jeśli cię porzucą, jeśli przestaną się z tobą kontaktować, to będziesz czuł super źle, wpadniesz w depresję, a tego byśmy nie chcieli, więc chcę, abyś ty był niezależny od tego, abyś wykształcił właśnie niezależność. I wtedy możesz wybierać dobrych ludzi do twojego życia, wiesz, co jest ok dla ciebie i nie będziesz pochopny w tym, kogo wybierasz, jakie masz wnioski. I najpierw sprawdź właśnie, jeśli poznajesz tę osobę, czy w ogóle twoje wartości, twoje cele się pokrywają z ich celami, z tym, jaki mają pogląd w ogóle na życie. Wiadomo, nie każdy musi mieć idealny z tobą pogląd, możesz się czegoś nauczyć od tej osoby, ale po prostu zobacz ich zachowanie. Czy to jest taki red flag, może nie powinienem używać tego słowa, ale czy to jest taka właśnie czerwona flaga, którą widzisz, która powiewa, że ktoś ma jakieś zachowania, które są nie do końca okej, może z nimi o tym porozmawiaj, ale jeśli ich nie lubisz, i dopiero po tym decyduj, czy kogoś wpuszczasz do swojego życia, czy nie. No i ostatnie, zmień swoje otoczenie, no bo trudno nie czuć się osamotnionym, jeśli cały dzień siedzisz w swoim pokoju. Wyjdź w naturę, wyjdź nawet na słońce, Przed swój dom lub podejmij jakąś nową umiejętność. Zrób po prostu coś nowego, coś bardzo ekscytującego, co wyprawi cię trochę z tego mindsetu, zawsze potrzebujesz kogoś. Zacznij po prostu coś robić, zajmij swój czas. No i później, gdy już nie jesteś jak ten głodny na zakupach, możesz podejmować jakieś inne aktywności, które na przykład wprowadzą cię do większej grupy osób, które mogą być zgodne z twoimi wartościami. Idź na przykład na jakiś klub walki, ogólnie inne kluby sportowe, idź na jakiś event, dąż do jakiejś grupki, która ma podobne wartości jak ty. No i zobaczysz, że nie zawsze musisz się otaczać masą ludzi, których naprawdę nie lubisz, nie masz z nimi nic wspólnego, a możesz być sam, może uciąć te złe osoby i później wprowadzić do swojego życia te, które naprawdę Cię wspomagają, dla których jesteś lepszy, czy właśnie wejść w związek, z którego jesteś zadowolony. No i gwarantuję Ci, że jeśli wprowadzisz te rzeczy, o których tutaj mówię, do swojego życia, już nigdy nie będziesz się czuł osamotniony, będziesz przyciągał dobre osoby do swojego życia, no i to takie, które właściwie z Tobą rezonują, które pchają Cię dalej, których możesz mieć jako accountability partners, które po prostu bierzesz jakby odpowiedzialność taką w tym wszystkim, na przykład mówisz im coś, tak jak na przykład mówię Ci, że zrobię 100 filmów do końca roku, o tym też dzisiaj był już film, no to wiesz, one będą Cię trzymać w ryzach, będziesz dzięki temu lepszy i tego byśmy chcieli od znajomych, od swoich partnerów, więc gwarantuję Ci, najpierw bądź samemu w pełni zadowolony, później dobieraj sobie ludzi do swojego życia i gwarantuję Ci, że będzie ono o wiele lepsze. No a co, ja dziękuję Ci bardzo za oglądanie, to nie był długi film, no ale chcę, abyś działał ponad wszystko i niech moc będzie z Tobą. Łopa!